Czołem, kluski z rosołem, 20 kwietnia 2024 roku. Niedziela Wielkanocna, święta. Wszystkiego dobrego i szczęścia i dużo radości dla ludzi prawych, dla innych no, sami rozumiecie. Słuchajcie, jakby oczywiście nie myślałem, że jeszcze na stare lata będę się fascynował aż tak piłką nożną, że zakocham się znowu w Barcelonie. Nie jakby pomógł tej miłości w żaden sposób transfer Lewandowskiego do Barcelony, jego bytność w tej Barcelonie, jakby myślę, że nie zwróciła albo zwróciła mało uwagi jakiegoś tam świata piłki nożnej na Barcelonę. No, wiem, co mówię, mieszkałem, byłem, żyłem, często jestem w Barcelonie. Widziałem, jaki zawrót głowy panował po tym, jak Lewandowski zaczął strzelać bramki dla nich i tam grać. Żaden, można powiedzieć. Na ulicach nie widać ludzi, którzy chodzą w koszulkach Lewandowski. Może widziałem z raz i to Polaków. Noszą dzisiaj wszystkich. <laughs> Znajdziesz od Ronaldinho do Messiego, ale nie Lewandowskiego. Ale oczywiście no nie sposób nie zakochać się teraz w Barcelonie, bo nie sposób nie zakochać się, tak jak Marina zakochała się w Wojtku Szczęsnym, w Teku. Nie sposób nie zakochać się. Jestem zszokowany, bo też nie myślałem, że jest to aż tak fajny koleś. W Wojtku Szczęsnym. No jakby charyzmatyczna postać, Barcelona, jak to się mówi, oszalała na jego punkcie. Te liczenie niestraconych goli, bramek, nieprzegranych meczów. Oczywiście jest zawsze bardzo ryzykowne, no bo to jest też, opowiem ciekawostkę. Kiedyś w Barcelonie, lecąc do Barcelony na lotnisku w Mediolanie spotkałem taką dziewczynę, bo dziewczyna była Rosjanką, blondyna. I ona, myślałem, że mnie podrywa w tej Mediolanie. Ona mi mówi, słuchaj, ja już cię widziałam parę razy na lotnisku, czy tam cię widziałam gdzieś w Barcelonie na lotnisku, czy ty mieszkasz w Barcelonie? Ja mówię, no, że tak, nazwijmy to, mieszkam, latam często z Polski. Ona mówi, słuchaj, ja jestem Rosjanką, ja mam i tak, i tak na imię. I mówi, moim mężem jest Ricardo. Mówi, i Ricardo wraca niedługo z takiego dłuższego urlopu. Ricardo był tam za kilka ton, na tym urlopie kilka ton haszyszu. I pamiętam wtedy, bo to jeszcze było dawno temu, 2 miliony podrobionych marek. I rzeczywiście ona mówi, ja chciałem, żeby on cię poznał. Ja mówię, kurde, może jakiś trójkąt? Myśli. Nic, nic z tych rzeczy. W każdym razie ja mieszkałem na Rektor Ubach, a oni na Valencia, na ulicy chyba Valencia. To kilka przecznic blisko, 10 minut, że tak powiem, spacerkiem. Jak Ricardo wyskoczył, no to go, że tak powiem, poznałem. Ricardo miał Po 60 i to grubo. I jak wrócił z tego urlopu, pierwszy dzień go widziałem po tym, jak wyszedł. Miał zrobione paznokietki, miał niebieską koszulę, różowy taki sweterek, piękna buzia, opalony, no po prostu niesamowity, niesamowity koleś. No i żeśmy się, że tak powiem, poznali. Ciągle próbowałem dojść, do czego ta znajomość ma prowadzić. Do czego ma prowadzić. Ricardo pracował w domu, <laughs> miał home office. Już wtedy miał home office, a było to 20 lat temu. Albo 20 parę. Home office, on miał taki cały taki komputery, jakieś takie różne, jakieś dziwne sytuacje, kamerki i tak dalej, i tak dalej. I łączył się tam ze swoimi partnerami po całym świecie. Jak go pytałem się, czym on się zajmuje, no to wtedy oni budowali całe wybrzeże w Bułgarii. Wszystkie hotele, wszystko to było ich. Opowiadał, jak to się robi, jak wykorzystuje się pieniądze, dotacje rządowe i tak dalej do tego. No ale żeby to wszystko trzeba było zrobić, no to trzeba było w jakiś sposób przekupić różnych urzędników. Żeśmy się znali dość długo. Dość długo. Ricardo dał mi swojego człowieka Toni, który kiedyś przyleciał nawet do Polski. Przyjechał Toni. Toni był starszy jeszcze od niego. Który Toni miał mi pomagać, jeżeli miałoby się coś złego wydarzyć. Często ludzie myśleli, ale gdzie jest klucz, gdzie się tkwi tajemnica? A, bo jeszcze się pytałem Toniego, na czym on tam zarabia pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Te łączenia, bo on mnie prosił, jak tam siedziałem u niego w biurze, że tam były takie godziny, żebym tam z nim nie siedział. Chłopaki mieli kartel w Peru. Kilka takich różnych przybytków. Kiedyś byłem nawet z nim na zaproszenie go w tym Peru. Naoglądałem się takich programów Dramatyczna wyprawa czy Straszna wyprawa, kiedy to wkręca się takich ludzi z świata zewnętrznego do tego, żeby zrobić na nich jakiś wał, albo najczęściej, żeby coś przewieźli, albo legitymizowali swoją osobą, czyli jak się coś zesra, to poszli siedzieć. Tak cały czas myślałem, kiedy to będzie ten moment, kiedy Ricardo i reszta tych moich kumpli wtedy, ja nie zajmowałem się niczym złym. Myśmy się bawili. Kiedy będzie coś takiego, o kurde Jarek, weź to, bo to weź na siebie, bo mamy problem. No i wtedy się okaże, że tam jest w tej torbie jest 5 ton na przykład kokainy. No i koniec będzie. Słuchajcie, przedziwna rzecz. Każdy by się spodziewał, że tak będzie. Przez lata znajomości nigdy do tego nie doszło. Nigdy nie było żadnej takiej prośby. Ale oni inwestowali w wybrzeże wtedy w Hiszpanii, w Costa del Sol i całe, on mówi, że wszystko jest ich w Bułgarii. Ja mówię, Ricardo, Sopot, coś, ja byłem jeszcze tak zafascynowany. Polskie wybrzeże i tak dalej, i tak dalej. I Ricardo mówi jedną rzecz. Jarek, ja znam was Polaków, ja znam Polskę. Ja mówię, skąd, jak, coś. Ricardo nie był Polakiem. Ja mówię, ale jak, co, skąd i tak dalej. On mówi, słuchaj, wy Polacy macie taką jedną cechę i to jest, mówi, ze wszystkim tak. On wtedy dał przykład akurat Kulczyka, ale i on mówi, u was tylko po to kogoś wyniesiesz, żeby mu zaraz przypierdolić. Wtedy tam były takie słynne, słynne jakieś spotkania na Jasnej Górze Kulczyka, nie wiem, tam Giertych, to nie pamiętam, wszystko jedno. Nie będę już mówił więcej o Kulczyku, bo mam wyrok za to, że powiedziałem w sądzie raz, że w programie o Gozdry, że Kulczyk żyje. No to mam wyrok w sądzie skazujący, jako jedyny w Polsce, że wypowiedziałem takie jedno słowo, dwa razy takie słowa powiedziałem. Nie zrobiłem programu, tylko powiedziałem. Tak więc on mówi, wy wyniesiecie w Polsce, każdemu zbudujecie pomnik po to, żeby go zaraz przypierdolić. Mówi, nie opłaca się, jesteście niewdzięcznym narodem. I teraz zatoczyłem koło. Barca, Celta. Wczoraj interwencja pierwsza Wojciecha Szczęsnego. I dzisiaj czytam komentarze. Jak zawalił, jak przez niego, jak źle ci, co go budowali. Weźcie się puknijcie w łeb. Weźcie się puknijcie w łeb. A ty tak zawsze każde zdanie, które piszesz, dziennikarz, to co mówiłeś, sformułowania, zwroty, czy robisz tak wszystko idealnie, nie popełniasz nigdy żadnego błędu? No nie rozumiesz tego, na czym polega piłka nożna? Że każdy sukces składa się z iluś tam błędów, iluś porażek, iluś pomyłek. Każde doskonalenie, żeby wyciągnąć wnioski, musisz budować też nie tylko na treningu, ale w takich sytuacjach. O czym wy mówicie? Gdzie sami dziennikarze, którzy go chwalą, nagle piszczą i pieprzą takie farmazony na temat jakiejś strasznej postawy, błędu i tak dalej, i tak dalej. Szczęsny jest idealny. To jest największy skarb, jaki można przynieść drużynie. To, co się wokół niego dzieje. Dzisiaj piłka nożna to media, to ruch, to kliknięcia. To, co wybranił, to, co broni. Może zdobędzie te 4 tytuły, o których mówi, a może nie zdobędzie. I tak jest genialny. Czy nie widzieliście tej sytuacji, gdzie przyjrzyjcie się, że on się rzuca i obrońca, jego obrońca, już miał raz taką sytuację, leci na niego, że on się tak jakby trochę aż zasłania, bo on się boi, że mu kolanami wejdzie w ryj, mówiąc krótko. I się trochę cofa i dlatego tej piłki nie sięga. Jak zaryzykuje się, wejdzie, dostałby w ryj, kto? Peña będzie bronił? Ludzie, weźcie się, puknijcie w głowę, jakby. To jest jakieś coś niebywałego, rozumiesz? No, jakby oczywiście, że chciałbym słyszeć o niekończących się zwycięstwach Wojtka, o niestraconych bramkach, no ale to jest jakieś chore umysłowo.
No dobra, pojechałem dzisiaj do kościoła Świętej Anny na mszę i powiem tak, przechodziłem koło hotelu Bellotto. Piękne fury stoją, takie kurde, po kilkaset tysięcy, miliony na ukraińskich numerach. Hotel jest drogi, a już pod kościołem młody Ukrainiec z flagą ukraińską na plecach zbiera pieniądze na dzieci ukraińskie jakieś tam, jakiejś wojnie, tam gdzieś tam coś tracą te dzieci. Do tego jeszcze w sumie ma czytnik kart. Kurwa, to już jest piękna sprawa. Mówię temu chłopcu, mówię, chłopcu, tam hotel, tam Ukraińcy, bogate fury, bo tutaj to takich biednych ludzi nakręcasz, mówię, tych turystów, a tam pod tym hotelem ci bogaci Ukraińcy, oni na pewno chętnie wspomogą tą wojnę. Te nieszczęścia, te straszne naloty, gdzie ciągle słyszę, że to Ruscy bombardują jakieś osiedle, jakiś dom, jedna osoba zginęła. No nie wiem, jakby, przepraszam, tutaj pierdolnęła bomba teraz w ten budynek, to jedna osoba zginęła. To jest nalot bestialski. Nie rozumiem tego. Ale ja mówię, tam i tak dalej, i tak dalej. I on zbiera tam na jakąś tą. Mówię, to tam idź. Mówię, tam zbieraj od tych ludzi. Ludzie, kiedy to się skończy? Kiedy w ogóle? To jest jakiś w ogóle jakaś, to jest jakaś patologia. Jakim to się prawem dzieje? Jeszcze on ma karty, czytniki do kart. To normalne jest? W ogóle to powinno być zabronione. Ja mam prawo w Polsce jako obywatel decydować o tym. Nie muszę być nazywanym zdrajcą, ruską onucą, dlatego że nie chcę klękać przed Żydami i Ukraińcami. Ja się nie godzę na to. Nie chcę tego. Oczywiście ktoś powie, nie dawaj. Ale ja nie chcę dać pozwolenia komuś takiemu na coś takiego. A jak gdzie wyjdą te pieniądze? Jak oni wszystko kradną, rozkradają, defraudują. Wszyscy o tym mówią. Sami siebie karzą ciągle. Co znajdą lekarza, bandziora jakiegoś, miliony w łóżku. Ewentualnie, to na co bym się zgodził, chociaż niechętnie, to żeby połowa z tych pieniędzy, ale ma mieć napisane to, że połowa z tych pieniędzy na sobie idzie na ofiary i pamięć o tych, którzy zginęli albo przeżyli ludobójstwo na Wołyniu. Ludobójstwo, którego dokonali Ukraińcy. Polacy, obudźcie się. Jesteście już tak beznadziejnie głupim narodem baranów, który da się sterować, manipulować, że to się w głowie nie mieści. Wy kładziecie akcenty nie na to, co trzeba. Wy się obudzicie kiedyś z ręką w nocniku. No.